Tradycyjnie, jak w każdy piątek, przedstawiamy Państwu podopiecznych Fundacji Słoneczko w ramach akcji Mały Procent, Duża Sprawa. W tym tygodniu poznają Państwo wesołą dziewczynkę z Lipki, której pasją jest zabawa i poznawanie świata. Choroba, jaką jest zespół Downa, jej w tym ani trochę nie przeszkadza, jednak aby Wanessa mogła być w pełni samodzielna, potrzebuje pomocy specjalistów, począwszy od psychologa poprzez rehabilitanta, a kończąc na logopedzie.
Wanessa jest dzieckiem kochanym, cudownym i jedynym w swoim rodzaju. Wanessa w lutym skończyła 5 lat, jest dzieckiem z zespołem wad genetycznych, jest to zespół Downa. Na pewno jest to dziecko niepełnosprawne, dziecko, które wymaga regularnych rehabilitacji, terapii z udziałem psychologów, pedagogów, logopedy, więc to wszystko wiąże się z częstymi wyjazdami, z zaobserwowaniem właśnie czasu na tego typu terapię. No i na pewno jest to też obarczone dużymi kosztami finansowymi.
Zespół Downa objawia się, jeżeli chodzi o objawy ruchowe, czy objawy związane z ciałem, z napięciem mięśniowym. W pierwszej fazie rozwojowej dzieci zazwyczaj mają obniżone napięcie mięśniowe i na bazie tego napięcia tworzą swoje wzorce ruchowe, czyli sposoby poruszania się, sposoby ruszania się i sposoby postawy, czyli trzymania się. Dlatego pracujemy jako fizjoterapeuci z dziećmi z zespołem Downa. Dlatego pracujemy właśnie w taki sposób, że zaczynamy możliwie wcześnie, starając się budować napięcie, żeby budować napięcie mięśniowe, tak żeby te dzieci miały podstawę do budowania postawy i ruchu na bazie tego napięcia. I budowanie napięcia mięśniowego jest podstawową pracą fizjoterapeuty w kontakcie z dzieckiem z niskim napięciem mięśniowym.
W chwili obecnej na pewno jest to sprawa związana z terapią logopedyczną, bo tutaj w szkole mamy z zakresu wczesnego wspomagania zapewnione właśnie pomoc rehabilitanta, logopedy, pedagoga i psychologa, ale w związku z tym, że przepisy są takie, a nie inne, jest to okrojone po prostu godzinowo, jest to tylko 8 godzin w miesiącu, czyli przypada 2 godziny na każdego terapeutę. Natomiast no, rzeczą pierwszorzędną w chwili obecnej jest na pewno pomoc logopedyczna i my z takiej pomocy korzystamy w tej chwili prywatnie, poza zajęciami, które tutaj się odbywają. Wszystko zależy, na jakiego terapeutę się trafi, ile on musi dojechać i jakie koszty trzeba ponieść, ale no, oscyluje to w granicach 50 zł za godzinę.
Efekty nie są takie zupełnie jednoznaczne do oceny, dlatego że oprócz pracy specjalistów, oprócz pracy terapeutów, na to się nakłada normalny rozwój i wzrost dziecka, więc tutaj nie możemy powiedzieć, że myśmy zrobili wszystko. My jako terapeuci, ja nie mówię absolutnie, że tylko ja, ale że myśmy zrobili wszystko, że dziecko nie chodziło, a chodzi na przykład. To siłą rzeczy, siłą rozwoju dziecko zaczyna różne rzeczy robić ruchowo. Gdyby nie było terapii ruchowej, to jeżeli chodzi o Wanessę, to myślę, mogę zakładać, że Wanessa chodziłaby w sposób mniej doskonały, że poruszałaby się w sposób mniej doskonały, że jej postawa byłaby wizualnie gorsza, ale również poszczególne elementy jej postawy byłyby na tyle niedoskonałe, że mogłaby odczuwać skutki tego w przyszłości.
Efekty są bardzo duże, choćby takie, że dziecko mające 5 lat jest z zespołem Downa, jest dzieckiem samodzielnym. Dzisiaj taką miłą rzecz usłyszałam w przedszkolu, gdzie Wanessa weszła do łazienki i przychodzi z łazienki w samym podkoszuleczku, bez bluzeczki. Pani się pyta, co się stało. No to ona tłumaczy, że się zalała wodą, no to gdzie się podziała bluzka? Pani idzie do łazienki, widzi, że ta bluzeczka nie jest gdzieś wrzucona w kąt, ta bluzka mokra jest powieszona na grzejniku. I to jest dziecko chore, gdzie dzieci przyrównuje nauczyciel, dzieci zdrowe, no mają problem, bo czasami nie wiedzą, co zrobić z bluzką, która im tam gdzieś ze spodni czy z rajstop wystaje. Tak więc no, efekty, jeżeli tutaj chodzi o tą samą usługę, są bardzo duże. No wie pani, ciężko mi mówić o porównywaniu z dziećmi zdrowymi, bo wychowuję dwoje dzieci niepełnosprawnych. Natomiast na przestrzeni czasu, patrząc właśnie na postępy Wanessy, to są ogromnymi postępami. Na pewno ta pomoc by się przydała ze względu tutaj na dobro dziecka, ta pomoc w uzbieraniu tego 1%. No i nie ukrywajmy, no 1% zbiera się ku temu, żeby dziecko miało możliwość skorzystania z odpowiedniej rehabilitacji czy turnusów rehabilitacyjnych i myślę, że jeżeli widzowie okazaliby tutaj na tyle wspaniałomyślności i szczerości swojego serca i takie pieniążki na ten 1% by wpłynął, na pewno byłyby one wykorzystane na odpowiednią rehabilitację właśnie Wanessy. W październiku była na turnusie rehabilitacyjnym. Udało nam się pozyskać środki finansowe z Fundacji Przyjaciółka. Turnus dojezdny kosztuje w granicach tak 2,5-3 tysięcy, natomiast turnus stacjonarny kosztuje w granicach 5 tysięcy. Są to duże, duże kwoty. No i w związku z tym, że dziecko wymaga ciągłej rehabilitacji, ciągłego takiego dostymulowania, tych turnusów przeciętnie powinna mieć 5-6 w roku, a to się wiąże i znowu wracamy do kwestii finansów z dużymi kosztami.
Żeby była samodzielna. Kiedy dorośnie, żeby była na tyle samodzielna, że jeżeli kiedyś zdarzy się sytuacja, że nas zabraknie, aby była w stanie poradzić sobie w życiu. Nie marzę tutaj o tym, że ona pokończy nie wiadomo jakie szkoły, studia i tak dalej, bo musiałby zdarzyć się cud, żeby dziecko z zespołem naprawdę mogło skończyć mieć tego typu wykształcenie. Natomiast tutaj najbardziej by mi zależało na tym, żeby ona była samodzielna, żeby była w stanie sobie w tych podstawowych czynnościach poradzić, żeby umiała liczyć, ugotować. To te rzeczy, które będą jej niezbędne do samodzielnego życia.
Mama Wanessy mówi, że na dzieci wyda każde pieniądze, niestety te potrzeby często ją przerastają. Jeśli chcą Państwo pomóc Wanessie, wystarczy wziąć udział w naszej akcji Mały Procent, Duża Sprawa i przekazać 1% podatku właśnie na rzecz Wanessy. W dzisiejszym wydaniu programu to już wszystko. Na kolejne zapraszam Państwa już za tydzień o godzinie 19:05. Do zobaczenia.